Siemano, widzowie. Dzisiaj jest ten zarośnięty stawiczek. Spróbujemy coś na nim złapać. Wziąłem ze sobą żywca i spławik. Będziemy polować na jakiegoś szczupaczka i lina, bo dowiedziałem się, że to są fajne linki. Byłem tu dzisiaj rano, udało się złowić dwie siedemdziesiąteczki, szczupaki na żywca. No i zobaczymy, co uda się teraz złapać. Ołów nie zdążył opaść i taka malutka płoteczka. Tym razem leci do wody, bo jest za mała na żywca. Dobra, widzowie, mam metrowego szczupaka w glonach. Nie wiem, czy go wyciągnę, ale wziął na 20-centymetrową płotkę. Dobra, niestety ściągnąłem same zielsko, szczupak puścił. Spójrzcie na to, 30 sekund potem zarzuciłem drugą płoteczkę malutką. W to samo miejsce i taka siedemdziesiąteczka. Zaraz ją pokazuję. Dobra, spójrzcie na to. Tak myślę, że jest 70 cm. Piękny szczupak. Fajna walka. Dzisiaj akurat nie leci do wody, tylko na patelkę. Dobra, kończę łowienie. Połowiłem może z godzinkę, ale zaczęło bardzo mocno padać. Jeszcze jutro rano tu wrócę, no i zobaczymy, co uda się złapać, bo dzisiaj tylko trzy szczupaczki wleciały.